Kolejna afera Stellantis. O co chodzi w temacie jeden pięć BlueHDI? Co z olejem w skrzyni biegów i co wykazał zakres diagnostyczny? To na waszą prośbę rozpocznę od tego dokumentu, którego istnienie mnie zszokowało, bo to dobitnie pokazuje, że producenci, importerzy, a nawet A S O nic sobie nie robią z wymogów technicznych i przepisów prawa, nawet jeśli chodzi o zdrowie i bezpieczeństwo użytkowników samochodów. W tym dokumencie technicznym jest zapis, cytuję. Możliwe jest przedostawanie się sadzy w okolicy dźwigni sterującej zmienną geometrią turbosprężarki. Otwór w wale dźwigni sterującej zmienną geometrią turbosprężarki nie jest całkowicie uszczelniony. Zauważenie niewielkich śladów sadzy w tym miejscu to normalne zjawisko. Uwaga! Podczas regeneracji filtra cząstek stałych może być wyczuwalny zapach spalin we wnętrzu nadwozia. Brak związku z obecnością sadzy na korpusie turbosprężarki. Działanie jest zgodne z definicją. Nie wymieniać części. To jak? Czy oni nie robią z nas idiotów? Wiedzą o poważnej wadzie konstrukcyjnej i nakazują bierność? Czy przedostawanie się spalin do kabiny jest dozwolone? Problem tak naprawdę ciągnie się od lat, bo jest znany z poprzedników jeden pięć BlueHDI, czyli francuskich silników jeden sześć H D I, a już około dziesięć lat temu, wtedy jeszcze jako grupa P S A, po naszym zakresie diagnostycznym, działaniu kancelarii prawnej reprezentującej poszkodowanego, musiała uznać zasadność przyjęcia zwrotu samochodu właśnie na okoliczność sadzy, spalin przy turbosprężarce z powodu stwarzania zagrożenia dla zdrowia i życia osób przebywających w pojeździe. Minęło tyle lat i nie wyciągnęli wniosków, ilu ludzi w trakcie oszukano, podtruwano, czy wmawiano im, że to normalne zjawisko? Czy to niepoważne przestępstwo na bardzo szeroką skalę? Jak wykazał zakres diagnostyczny, na nic się zdała wymiana turbosprężarki, bo problematyka nieefektywnego spalania mieszanki, zbyt dużych ciśnień i gorszej szczelności dynamicznej przyczyniała się do nadmiernego przedbuchu oparów oleju, zanieczyszczonego oleju do turbosprężarki, a tym samym trafiało to do silnika, więc destrukcyjne koło nam się zamyka, bo w nadmiarze spalanie oleju przyspieszało generowanie sadzy i zapychanie układu emisyjnego. Nie mówiąc już o tym, że A S O wymieniło turbosprężarkę bez ustalenia przyczyn usterek. Zamontowało ją do bardzo zanieczyszczonego silnika, dopuszczając, aby nie tylko łożyskowanie było szybko niszczone, to aby tłoczyła mnóstwo oparów oleju czy samego oleju wraz z krytyczną ilością zanieczyszczeń. Lecz zastanówmy się, czy turbosprężarka jest skonstruowana do tłoczenia cieczy, ciał stałych czy czystego powietrza. Czy przypadkiem tego typu zanieczyszczenia nie zakłócają jej pracy, nie niszczą wirnika? Czy olej silnikowy wraz z mnóstwem zanieczyszczeń powinien być spalany? Czy to nie jawne pogarszanie sprawności i trwałości? Dlatego nie bez znaczenia jest kolejny temat poważnej wady ukrytej, jakim jest automatyczna skrzynia biegów. Producent i importer nie przewidują wymiany oleju w całym okresie eksploatacji, co jest nie tylko niedopuszczalne pod względem technicznym, to czy to nie jest sprzeczne z przepisami między innymi o przeciwdziałaniu nieuczciwej konkurencji? Czy to nie kolejne, a poważne oszustwo rynkowe? Tym bardziej, że ustalony normą olej hydrauliczny mniej lub bardziej nie spełnia potrzeb tej skrzyni biegów, a wewnątrz jest ukryty filtr hydrauliczny, którego wymiana nie jest możliwa bez rozebrania skrzyni biegów. Użytkownik starał się dbać o samochód, chciał nim jeździć co najmniej dziesięć lat, więc skorzystał z oferty jednej z firm na wymianę oleju metodą dynamiczną. Jednak jak można zobaczyć na wynikach badań olejów, i to jedynie po niecałym tysiącu kilometrach od wymiany, cztery godziny, bo tyle trwała cała usługa, nie da się należycie oczyścić tej skrzyni biegów. Skutecznie wymienić oleju, co widać nadal po sporej ilości zanieczyszczeń ścieru metalicznego, to uwielbiany przez wielu olej tej marki już jako nowy. Posiada niskie parametry początkowe i tak naprawdę olej o takich parametrach nie powinien być zastosowany, bo nasila straty i tarcie wewnętrzne, nadmierne obciążenie dla silnika. Lecz kto to wie, skoro powszechnym na rynku jest wymiana olejów bez uprzedniego zweryfikowania, zbadania stanu pacjenta, olejów z niego i tych nowych, rzekomo o cudownych właściwościach. Co dalej ze sprawą jeden pięć BlueHDI? O tym w następnym odcinku.